Witajcie! Dziś przedstawię Wam nowy mikrofon, który jest następcą branżowej legendy. To Novox NC-1, którego poprzednie wcielenie stało się powszechnie znane jako król opłacalności. Ja jestem Karol Maruszewski, twój przewodnik po możliwościach tego mikrofonu, a jest ich całkiem sporo. Zaczynamy. Zacznijmy od metamorfozy, jaką przeszła NC1. Sami zobaczcie, jak zmieniła się ta wersja w porównaniu z poprzednią. Design uległ całkowitemu przeobrażeniu, jest bardziej nowoczesny i ergonomiczny. To dzieło szwedzkich projektantów i trzeba przyznać, że zrobili kawał dobrej roboty. W zestawie, oprócz mikrofonu, mamy akcesoria na start. Jest tu gąbka, niezbędna do nagrywania, kiedy chcesz się zabezpieczyć przed twardymi spółgłoskami, czyli tymi wszystkimi P, T, B, D. Jest statyw i mamy też kabel do podłączenia do kompa. Albo i do smartfona, ale o tym szerzej za chwilę. Słowo o akcesoriach. To rzeczy zapewniane przez producenta, które pozwalają Ci używać mikrofonu od zaraz, żebyś nie musiał już na tym etapie dokupować wszystkich niezbędnych dodatków. Z drugiej strony pewnie będziesz chciał na przykład zamontować mikrofon na ramieniu i z tym nie ma żadnego problemu. Na początek masz wszystko i za to dla producenta plusik. Teraz czas rzucić okiem w głąb mikrofonu. A w środku dokonano znaczących zmian względem poprzedniej wersji NC-1, aby dźwięk był jeszcze lepszy niż u poprzednika. Jest tu teraz mniej elektroniki, zajmuje ona mniej miejsca, co wpłynęło na poprawę wydajności. Ale to nie koniec, bo czas poruszyć zmianę dla wielu najbardziej istotną i pożądaną. NC-1 ma teraz wejście USB-C. Stwierdzając oczywistość, USB-C to teraz domyślny standard dla nowych urządzeń. Ktoś może powiedzieć, że wielkie mi halo, ale to przecież jest wielkie halo, bo nagle możesz używać mikrofonu z całym szeregiem nowego sprzętu. Jeszcze jedno ważne info na temat standardu USB-C. Zaczęło z niego korzystać nawet Apple. A więc wniosek jest następujący. Novox NC-1 to mikrofon gotowy na przyszłość, gotowy na działanie ze wszystkim, na czym masz zamiar rejestrować dźwięk. Kolejna zaleta to nienaganny plug and play. Podłączasz i działa. Bez instalacji żadnego oprogramowania czy sterowników. Działa też ze smartfonami i do tego również nie potrzebujesz żadnych aplikacji. Wystarczy taka oto przejściówka i możesz nagrywać dźwięk w wysokiej jakości także na iPhone'ie. Charakterystyka kardioidalna Novoxa NC-1 gwarantuje, że mikrofon skupia się na źródle dźwięku, eliminując niepotrzebny hałas. Zbiera dźwięki z przodu, a więc twoją mowę. Natomiast wszystko to, co dzieje się po bokach, zupełnie go nie interesuje. Sygnał z tych kierunków będzie na nagraniu odpowiednio wyciszony. Solidna, metalowa obudowa to najlepsze zapewnienie trwałości. Co więcej, mikrofon ma fajny feeling. Trzymając go w ręku, zwyczajnie czuć, że jest dobrze wykonany.
No dobrze, przejdźmy teraz do najważniejszego – jakości dźwięku. Jak to wygląda w przypadku tego mikrofonu? Otóż Novox NC-1 oferuje nam ultra szerokie pasmo przenoszenia od 30 Hz do 18 kHz, co daje czysty i dynamiczny dźwięk. Krótko mówiąc, nagrasz dźwięk świetnej jakości, a do tego szybko, łatwo i przyjemnie. No więc przejdźmy w ten sposób do pytania. Kto będzie zadowolony z wyboru Novoxa? Przede wszystkim twórcy wszelkiego rodzaju treści audio i wideo, gdzie jak wiemy audio też jest ekstremalnie ważne. Czyli streamerzy, twórcy podcastów, youtuberzy, tiktokerzy, ale na tym nie koniec. Novox NC-1 to także sprawnie działające narzędzie do pracy zdalnej, a zwłaszcza do wideorozmowy. Wiecie, te wszystkie Google Meetsy, Zoomy i tym podobne. Wszystko to, co freelancerzy kochają najbardziej. Novox to wartościowa alternatywa dla mikrofonu wbudowanego w lapka, przez który często nie słychać nas do końca tak dobrze, jakbyśmy sobie tego życzyli. Jako narzędzie komunikacji NC-1 sprawdza się także w środowisku graczy, przykładowo w grach multiplayer. Współpracuje ze wszystkimi komunikatorami, więc zawsze jesteś w kontakcie ze swoim teamem. Nie potrzebujesz niczego dodatkowo konfigurować. No po prostu miód. Masz mikrofon, nie musisz się znać na jakichkolwiek technikaliach. Novox nie wymaga pokonania żadnej bariery wejścia, po prostu podłączasz i rozmawiasz. No to podsumujmy. Novox NC-1 to mikrofon, który łączy w sobie profesjonalną jakość dźwięku, łatwość użytkowania i nowoczesny, minimalistyczny design made in Sweden. W zestawie dostajesz wszystkie akcesoria potrzebne na start. Masz więc to, co pozwoli Ci rozpocząć pracę od razu. No a wszystko to w przystępnej cenie. Krótko mówiąc, wszystko jest zrobione tak, żebyś Ty miał jak najmniej na głowie, a Novox zrobił wszystko za Ciebie. Co więcej, producent daje na NC-1 aż 5 lat gwarancji. Trudno sobie wyobrazić lepszy deal, kiedy kupujesz mikrofon. To wszystko na temat Novoxa NC-1. Teraz czas na to, abyś sam mógł przekonać się o jego możliwościach. Mikrofon ten znajdziesz w najlepszych sklepach, więc jeśli szukasz czegoś do nagrywania, co cechuje się mega profesjonalną jakością, ja polecam Ci gorąco właśnie Novoxa NC-1. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia.